PEGI 18.
A. Och, Piotrze. Dołącz na Mazury, użyj zaproszenia. Wycisz sobie pingi lepiej bez karcenia. Gras na mrugaczowni, odpal VPN-a. Przestrzegaj 200 mazurowych zasad. Mazury, Mazury, dołącz na Mazury i uważaj na łapanki FNAF. Uważaj na łapanki FNAF. Ha, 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 ha.
Jak to wytłumaczysz, Rayman? A, nic teraz nie mówisz. Dobra, ja cię zmuszę do mówienia. Moja reakcja była jednostronna. Yeah. Ale nie, jakby ja nie wiem, co to za kanał, tak losowo to mi wyskoczyło. A tę kartkę to ja kuźwa trzymam od 2 miesięcy dla tego żartu. No, w końcu mogę to wyrzucić. Albo sobie gdzieś przykleić, nie mam pojęcia. Ale naprawdę, 2 miesiące to już wydrukowałem temu. Wiecie co? Wkurwiłem się. Zacząłem nagrywać i komar mi przeszkodził. Więc go złapałem i teraz gnój i nie żyje. No, taka jest kara za zakłócanie moich nagrywek. Witam, dzień dobry Państwu. <laughs> Idealna pogoda na nagrywanie. Czy ty też uważasz, widzu, że Rayman jest dosyć nudny i trzeba by go trochę urozmaicić? Do tego przyda nam się Rayman Control Panel i sobie dzisiaj poszukamy, wyeksplorujemy mody... O kurde, przestań. Już. Wyeksplorujemy modyfikacje do Raymanów. Generalnie miałem pomysł, żeby zrobić streama z tego i żeby... I tak miałbym piżamę założoną, bo to jest moja piżama jak coś. I taki luźny odcinek, jak komuś to nie pasuje, to tam są drzwi. No. A fryzurka nówka nieśmigana. Wszystkie modyfikacje będą z Game Banana, z takiego serwisu. Więc jeśli ktoś wie o jakimś modzie, a tutaj się nie pojawił, to przepraszam bardzo. Więc tak, zacznijmy sobie od... Po kolei, Rayman 1. Co nasz Rayman 1 skrywa?
Gówno skrywa. Więc lecimy Rayman 2. Co Rayman 2 skrywa? Jakie mody? Skinek? Dosłownie jeden skin. <laughs> To przejdziemy dalej. Teraz Rayman M chyba nie ma żadnych modów, no nie ma. Natomiast Rayman 3 na Gogu, tym są dwa mody fajne. Wczesny dostęp, kuźwa dostęp do mojego mózgu chyba. Wczesne tekstury tych ziomków i Raymesis. Myślę, że to takie... Dobra, kuźwa już. Dobra, już. Inspirations, do Inspirations. Walić te hoodlumy, teraz Rayman Origins. Tutaj najważniejszymi modami są dwa mody. Minimum Loading Times. Jeśli ktoś nie wie, to Rayman Legends na Xboxie One i PlayStation 4 nie ma tych loading screenów, gdzie można chodzić. Więc jest coś podobnego w tym modzie, tylko że on ładuje wam te loading screeny, gdzie możecie chodzić, ale one trwają dosłownie sekundę. Jeszcze jest high quality videos, które po prostu mają, to są filmy, które mają większy bitrate. Tutaj widzicie jest masa, masa skinów, między innymi z Raymana 3 i Raymana M. Jest też mod z Raymana 2, więc sobie wszystko omówimy. Na początku jest taki alternatywna muzyka do skrzynek, bo normalnie brzmi to tak.
O Jezu! Co to?
Biegnij.
Wracaj tu!
Biegnij. No to może.
Boże! Czemu to zrobiłeś, ty parówko?
Miałem powiedzieć, że na początku jest łatwo, ale.
Szybko.
No dobra, więc zobaczmy, jak to się prezentuje. Dobra, ciekawostka. Mimo tego, że ten poziom jest dołączony do świata dżunglowego, ten poziom nie jest dżunglowy, tylko to jest poziom ze świata szmaragdu, czyli mrówek, który został usunięty.
Lecimy do następnego moda. Kolejnym modem będzie próba dodania do Origins tekstur z Legends. Ale żeby było zabawniej, jest też mod, który umożliwia movement z Legends w Origins oraz dodaje fioletowe śpiewające lumy z Rayman Adventures. Więc można powiedzieć, że można zrobić sobie taki mix. To jest niestety nadpisywanie plików i w teorii nie powinno nic się stać, no bo jakby te mody nie ingerują niby w teorii na siebie, ale zobaczymy, co nie działa, co działa, nie? Uuu, ta muzyka piękna, śliczna. O, widać już, ikonki nie ma po tej lewej stronie, tam. Kuźwa, po lewej stronie, wiecie gdzie. Ale sam Rayman jest... Mi się wydaje, że movement też jest z Legends. O, widzicie? Są też niektóre elementy z Legends. Na przykład ten zegar jest serduszko, ale na przykład ten typo jest normalnie. Według mnie to idealnie pokazuje ten mod, jak Legends mogło być tak samo dobrą grą jak Origins, ale oczywiście tak nie jest niestety i o tym będzie inny odcinek. Dobra, zobaczmy. O, widzicie, Król Lumów jest normalnie z Origins, a jak się weźmie? O, ale ten jest już z Legends. Ale szkoda, że nie ma podmienionego na fioletowo. Ubisoft prezentuje Rayman oryginalny. Widać, już widać, zobaczcie, widzicie tego typa? Mamy tą apaszkę, tą chustkę z Raymana 2. No i widać. Ale świetnie. Ej, ale to jest fajny skin. Akurat ta truskawa. Szczerze to Tarzan? O kuźwa. Ej, Rayman z czarnymi włosami, zajebiste. O kuźwa, co jest? O, jaki mały chudlumek. Ej, o kuź... Dobra, to... No bo oni nie mieli rąk. Ja pierdziel. Ej, trzeba kiedyś zrobić streama z ogrywania Raymana Origins i wykorzystać te skiny. Dobra, za nią nic nie ma. Ja wolę zdecydowanie Raymesisa. To jest duszek. Po prostu, spoczko. Okej, ej, szczerze, on wygląda znacznie lepiej niż ten standardowy król.
Mamy tego jeszcze. No, akurat. Ej, szczerze, te teen sceny, szkoda, że ich nie dodali. Dobra, świetnie to wygląda. Ale chyba najbardziej mi się podoba to. Ten Globox jako truskawka i Rayman Tarzan, ponieważ Rayman ma czarne włosy jak ja, zajebiście. Ale widać stopkę, więc uciekamy, bo stópkarze się znajdą. Teraz Rayman Legends. Prawdopodobnie to jest nasz ostatni przystanek, bo tu niby do Szalonych Królików jest jakiś good ending, ale to jest tylko jakiś sklejka jakiegoś filmu. Jest jakieś intro, ale to tyle. Niby to jest jakieś przywracanie prototypów czy coś takiego, ale ja nie mam pojęcia, co to jest. Dodaj futro, dołącz latarkę, what? Ale to się wydaje jakieś, nie wiem, ja pierdzielę, jakie dziwne. To bardziej wygląda jakieś haki do gry, nie wiem. Nie ma, ja o tej grze w ogóle muszę zrobić film, dobra, nieważne. Jak tam był mod, który pozwala nam zagrać Raymana z Legends i trochę tekstur pościągać stamtąd, to tutaj jest mod, który pozwala nam załadować tekstury z Raymana Origins, ale też pozwolić nam sobie wyobrazić, co gdyby ta gra była też tworzona w takim stylu artystycznym. Jest niestety tak samo jak tamten mod nie jest on dokończony. Akurat jak to się ładuje, muszę wam powiedzieć, że 1/3 tych modów to są fiksy i poprawki, bo Rayman Legends był przyspieszany w produkcji i to widać okropnie, więc fajnie, że te fiksy są, ale to powinno być od Ubisoftu automatycznie, a nie, że fani będą grę naprawiać. O Jezus, jeszcze Ubi Launcher będzie trzeba czekać, ja pierdzielę. Ten pierdzielony Ubisoft Connect. No i proszę, mamy narysowanego Polokusa. To jest w końcu normalna graficzka. I zobaczcie, co jest najlepsze. Wy to widzicie? Tego skina nie było w Raymanie Origins. Oni zrobili animację od nowa do każdego skina Raymana Globoxa i Małaka. Zobaczcie. Normalnie, no, ona nawet ma, kuźwa. Jest to, ja nim grałem. I też ma skina. Niestety oprócz Barbary. Wszystkie mają ten z Legends, ale Złoty Małak też ma. Z Origins. O, widzicie, te małaki na dole też mają. Serduszko jest z Origins.
Akurat to jest z Legends. Te kwiatki są z Origins? I lumy też są z Origins. Ale jak już zauważyliście też ten drugi mod. Głos Tinsinów z E3, z tego z 2012 roku. Jest lepszy niż to, niż ten, to coś, nie wiem, no. Nie podoba mi się osobiście kompletnie ten wysoki ton. A to mi się znacznie bardziej podoba, ale teraz już lecimy do kolejnego moda. Jeśli ktoś chciałby powrotu czerwonych lumów, które były z Origins, ale w grafice z Legends, to jest taki mod. Jest tutaj oczywiście fix. Fixów nie będę zwracał na to uwagę. Jest coś takiego, to też jest fix i to też jest niby fix, coś takiego, nie? Że to sprawia, że są poziomy trudniejsze i w ogóle, tylko problem z tym modem jest taki, tutaj są przeciwnicy wstawiane w miejsca, w których nie powinno ich być. One są na siłę trudniejsze, więc ja nie polecam tego moda. Buffed Enemies chyba nie działa, a to Bubbleized Enemies brzmi świetnie, ale i w normalnych rozdziałach, i w tych z Origins to nie działa, więc ten mod jest zepsuty, mi nie działa, to nie wiem, czy działa, a to nie polecam, więc wywalone w te poziomy. To jest fix na oryginalnego Raymesisa, a to macie po prostu złego Raymana. Widzicie, tak jak Murphy's Click. To jest coś takiego, że jak na przykład na Wii U, na tym tablecie mogliście sobie Murphy'ego kliknąć i sobie go poprzesuwać, to coś takiego ktoś wprowadził na kompie, że możecie sobie kliknąć myszką i sobie go przesuwać myszką, a nie Q i E. Tylko jest problem z tym modem. On jest totalnie nieintuicyjny i ja osobiście nie potrafię go kontrolować, więc uwierzcie mi, że to działa, ale ja nie potrafię to kontrolować, więc tego moda też sobie ominiemy. Soundpack z Origins, czyli są głosy totalnie z Origins, bo ten Rayman trochę inaczej brzmi w Legends. Łapa Globoxa z Origins. Ja nie rozumiem, gdzie to niby jest. A to jest w Rayman Origins! Kuźwa, to jest w Rayman Origins. Lecimy. Ej, bo to nie działa, nie ma tego. Co jest? No zobaczcie, no to jest No nie ma tego. Dobra, nie wiem, ten mod mi nie działa, nie pokażę wam. Ale to jest ciekawe, ponieważ to jest title card z Raymana Legends na Nintendo Switch. Tylko że on mi ostatnio nie działał, więc zobaczymy. A to jest mod, który zamienia Raymana na design z Raymana 3. Co z tego, że jakby design Raymana Origins i Legends jest praktycznie prawie taki sam jak ten z Raymana 3, tylko tak naprawdę tylko sznurówki się są inne, bo nie są czerwone, tylko są fioletowe i są chudsze, ale tak to jest to samo, to jest ten sam wygląd postaci. Ale co z tego? The Plum Mod, ten mod zamienia piłkę na śliwkę z Raymana 3, a to dodaje lumsy z Raymana 2, czyli na przykład jak macie... Co jest kuźwa, ty? Aha, bo ja gry nie wyłączyłem. To dlatego. Mądry ja, bo ja gry nie wyłączyłem po prostu. Dobra, dajesz to. Co Livingstone z Raymana też z E3. Jak to też było właśnie z E3, to tam też są z E3. To przywraca naturalny kolor ten z Origins i też przywraca zombie kurczaki z Raymana 2. <laughs> To jest mod, który daje tego. A to są fixy, które po prostu naprawiają możliwość grania Shadow Raymanem, a to jest jakiś fix do Serota. To wszystko to sprawdzimy, a na samym końcu sprawdzimy to, bo jestem ciekaw, co to jest. Nie wiem, co to jest, zobaczymy. <gasps> O kuźwa, działa! Ty, to działa! Ja pierdzielę! Przecież mi działało! Jeszcze raz chcę. Jest! Dobrze działa. Jaki był pierwszy mod? Czemu on tak gada? <laughs> Czemu on tak gada? What? Czekaj, dobra, to działa. Rayman... A, bo to jest skin! Widać, ma inne sznurówki i ten... Tylko czemu Polokus został? Jak wywaliłem tego moda, nie wiem. Dobra, ale ten... I ma buty takie trochę szersze faktycznie. Nie, to on ma normalnie. A, bo to są te! To jest voice acting z Raymana 3. Dobra, zajebiście. A tu? Wiecie co? To chyba nie był dobry pomysł. Weź to wszystko wywal tam, wywal wszystkie te i po prostu zrób naprawa w tym Rayman, w tym Ubisoft Connect, żeby tam jeszcze raz na nowo to ściągnęło. <laughs> Bo przez to, że nie zamknąłem gry, to coś się spierdzieliło konkretnie. O, update, co? Ty co jest? Czemu do Beyond Good update? Wy nie macie pojęcia, jak tu jest gorąco, a mam otwarte okno. Ale nie mogę na oścież, bo mi wylecą robale. Jest.
Największy fan filmowy w rozdroży marzeń. Posunął się nawet do usunięcia z siebie jakiegokolwiek koloru, jako hołdu dla tych starych niemych filmów. Wszyscy w rozdroży myślą, że jest artystą. No... Co wy uważacie? Shadow Ray to jest taki Dark Rayman nowy, czy... No bo jak nas prześladuje, no to... Jaki kuźwa artysta, co? On prześladuje ludzi i... O, artysta. Świetnie. Dobra. O, jest Lum. <laughs> Czerwony Lum. Co to za mod? A, Darkmare na Enemies, to jest chyba to. I są z E3! Zajebiście. Faktycznie jest. I są te zombie kurczaki z Raymana 2. Tu będzie, tu będzie. Jest! Bo to coś dziwne. Ale fajne. Jak ja dawno w to nie wchodziłem. Ja pierdzielę. To jest Barbara. Aha. Dobra, nieważne. Okej. Dawaj pierwszy poziom. Ale to zabawnie wygląda. Ale to zabawnie wygląda. Nawet są dźwięki. Ale... Ej, wyobrażacie sobie, gdyby Rayman był Dark Soulsem i by się wybierało różne klasy postaci? Na przykład Rayman to jest taki, Globox taki, Barbara taka. Tylko jest trochę mniejszy ten Livingstone. Ale szczerze fajne.
Uuu, tum tum. Jest, jest, jest. Dobra. Mamy tutaj Raymana w niebieskim kolorze. Legends jest na zielono. Journey DLC. Trochę inne kolorki. To chyba tak nie miało być, ale nieważne. Kontynuuj. Trzeba nowa gra dać. Uuu, a tu są nowe poziomy. O kuźwa, jakieś city. O kuźwa, tam wszedłem. Uuu, ładnie. Tak trochę źle odznakowane, bo to tak trochę, nie wiem, mogłoby się świecić czy coś. No nie rozumiem, co chodzi z tym skinem. Czemu tu jest fioletowy Rayman? Dobra, tylko mam takie pytanie. Czy to jest tylko w tym świecie? Czy... Nie, to jest chyba tylko w tym widzę, bo tu się nic nie zmieniło. No jest inaczej. Wiecie co już mi się podoba? Że to jest coś takiego, że jak jest to pierwsze intro i tam są takie domki małaków w drzewach i w ogóle. Nie podoba mi się, że nie mamy tutaj w Legends poziomu, który nas oprowadza po tych domach. O co mi chodzi? Chodzi mi o to, że na przykład jak macie Kangaroo Kakao 2 i tam jest taki poziom, gdzie chodzicie po drzewach i tam są domy bobrów, nie? U góry. I tutaj daje mi taki sam vibe, że, znaczy w sensie, że takie coś bym też chciał. O kurde. Okej, tak trochę rozumiem starania, ale no czuć, że to nie, to jest takie trochę se w porównaniu do oryginalnych poziomów, ale tak dziwnie się czuję, dopiero muzyka po czasie. Tak nawet jakby ambient jakiś był na początku. Przynajmniej. Czekaj, co to, po co to jest? I czemu cały czas monety? O Jezu, to nie za duże jest? Ja pierdzielę. Weź ty... O kuźwa, co to jest? Tam był kolec. To wygląda jak jakiś... Jakby ktoś miał swój własny edytor poziomów. Czemu nie ma po prostu moda na edytor poziomów do tej gry? Podoba mi się już to, że tutaj nie ma Marfiego i to ta gra jest od razu cięższa. Co?
O kuźwa, ty! Co takie duże to jest? Nie mogę skakać. A bo <laughs> naciskałem S. Widzę, że problem ma twórca ze skalowaniem ogólnie. Rozumiem ten problem, bo ja miałem taki sam. I widzę, że tego moda trzeba grać na nową grę, no bo jak to jest cały nowy poziom zrobiony, to lubię to, ponieważ to jest coś takiego, że nie znasz poziomu całkowicie i musisz szukać. Albo jak się zna każdego Raymana na 100%. Nawet jest... O kuźwa. Kuźwa. Jeszcze raz. Trochę nieintuicyjne to jest, powiem. Kuźwa. Tych igieł nie widać, tych kłów. Aha. O, ja pierdzielę. Jest takie... Kurde, ja rozumiem tego twórcę, bo jak się próbuje robić samemu od początku level design, to jest ciężko. Ja to rozumiem. Ale secret. No secret totalny. Gięcią. <gasps> Co jest? Co? Ty król rumów, co on tu robi? Czemu on działa inaczej? No, dziwnie ten obraz wygląda, no. Jest zamek i po prostu zielone tło, tak. Tak dziwne, dziwne oświetlenie. Ale ja trochę nie narzekam, bo wiem, jakie to jest ciężkie, ale... I poza tym to jest za darmo, więc no. Koba, koniec. ATF4. <laughs> Powiem tak. No to było wszystkie mody, jakie to w miarę ciekawe, jak udało mi się ten. Powodzenia ziomuś w tym Journey DLC, bo ja wiem, że to chyba Polak jest i nawet mnie chyba ogląda. Ja pierdzielę, 2 godziny tu siedzę z tymi modami. Idę montować i papatki, kocham was.